Witam Was, moje drogie ryby, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie, moi drodzy, na miesiąc marzec dla Was i e, przypomnę tak krótko, e, wiem, że czasami to znudzenie, ale to jest ważne, żeby przede wszystkim e, patrzeć na swoją indywidualną sytuację, to z kim i z czym mamy do czynienia, jakie są opcje wo- wobec Was i z czego możecie e, skorzystać, jakie są realia, tak? Intuicja Wasza własna plus e, rozkład kart Tarota, e, który ma Was e, wspierać, który ma Wam e, tutaj coś podpowiadać, z którego macie skorzystać, a nie sugerować się tym, że tak będzie ten miesiąc wyglądał, bo tak karty pokazały, więc to jest bardzo ważne. I przechodzę już do tego Waszego rozkładu, tylko muszę powiedzieć też e, taką esencjonalną tylko informację z tego rozkładu, bo nie będę się na tym skupiać e, jakby dalej, żeby nie robić takiego, wiecie, chaosu za dużego, bo dla kogoś e, no za dużo czasami jest tych spraw, które się pokazują, więc chcę tak tutaj jeszcze komuś wyłuskać taką sprawę. Gdyby ktoś z Was, e, tu bardziej chodzi o pracę, ewentualnie o zarobki, które mają przyjść w, w wyniku jakiejś pracy. Jest pokazana osoba, byłby to raczej mężczyzna, ale nie musi, bo tutaj mogą być panie też zaangażowane w to wszystko. Mężczyzna, który byłby jakby na czele jakiegoś projektu, ewentualnie w pierwszym pomyśle chciałby sam z czymś sobie poradzić. Więc tutaj te karty, to co pokazują, mówią o tym, że zmień tą taktykę, spróbuj zrobić to z kimś, skorzystaj z ich talentów, nie wiem, z, z jakichś usług, albo ewentualnie może, możecie wy tutaj być tą osobą, która komuś będzie musiała pomóc, ok? Więc tutaj patrzcie indywidualnie. Kiedy to przyjdzie, to na pewno będziecie wiedzieli, kim wy tutaj jesteście. W każdym razie ja mam pokazane, nie działaj w pojedynkę, dasz radę sobie wtedy z tym wszystkim poradzić, to jakby ci uzupełni to, czego ty, tobie brakuje. Skup się na tym, skoncentruj i może tak być, że będziecie czekać na um, jakby owoce tego wysiłku i może tak być, że w tym miesiącu troszeczkę będzie dłuższe to czekanie, ok, zanim to przyjdzie, ale wy macie w karcie dodatkowej pokazaną energię, że ta nagroda jest, tutaj jest ta, to sto procent satysfakcji, więc to do Was przyjdzie, cokolwiek to oznacza. Tu są pieniądze oczywiście, tu jest bardzo ten akcent właśnie e, pracy nad czymś e, i zarobienie, tak, ale to czekanie i ta współpraca jest jakby bardzo istotna. Więc to jest tylko tak e, jako akcent. I teraz przechodzę do, do Waszego czytania i to, co u, dla pań się by tutaj pokazało w tym miesiącu, to ja mam pokazanego mężczyznę, który przyjdzie do Was z ofertą w tym miesiącu prawdopodobnie, ale mężczyzna jest na etapie jakby Rozliczenia się z przeszłością i pracą nad sobą emocjonalną, taką, która ma mu pozwolić na to, żeby się z tego uwolnił, z tej przeszłości. Jakby oczyszczenie, rozliczenie, być może jest taki etap rozliczania jakiejś przeszłości tutaj poprzez tego mężczyznę, ale on idzie do Was z taką konkretną propozycją. I tutaj faktycznie te karty pokazują, że to ma bardzo duży potencjał zamieszkania razem w przyszłości, więc jeśli tak ktoś się pokaże, no to tutaj przynajmniej karty tak sugerują, że to będzie jakby ten właściwy. A teraz ogólnie dla Was wszystkich i dla mężczyzn tutaj też jest bardzo dużo energii. Więc pokazał nam się rycerz kielichów jako główna energia, czyli jest tutaj jakaś propozycja. Mężczyzna, który przyjdzie z propozycją, zaproszenie, odwiedziny, ale to też jest mężczyzna, który jest bardzo emocjonalny. Być może w takim momencie przejściowo zmian w swoim życiu, jeśli chodzi o emocje. Bardzo mi się pokazuje zmiana w relacjach tutaj, jeśli chodzi i to by było i dla pań, i dla panów, czyli tak jak powiedziałam, że może się pokazać mężczyzna w życiu pań, ale tak samo mężczyźni tutaj są bardziej tak właśnie tą osobą, która najwięcej się chyba napracuje, bo wy macie, moi drodzy, pokazaną energię króla mieczy przy, ty, przy was i przy kobiecie. I wygląda na to, że jakby dwie osoby próbują uregulować coś, dwie osoby próbują, nie wiem, rozdzielać coś. Może być tak, że wy, mężczyźni, musicie w tym miesiącu um, nie sercem, a rozsądkiem i tak bardziej, wiecie, na chłodno tutaj podejść do jakichś tematów, żeby e, jakby nie stracić gruntu pod nogami. Ewentualnie, jeśli nie, a macie na przykład doradcę albo będziecie mieli do czynienia z jakąś trzecią osobą, bo mi się tutaj trzeci, trzecia osoba pokazuje pomiędzy e, parą, czyli kobietą a mężczyzną. I to będzie osoba, która tutaj ma na celu, nie wiem, to może być urząd, to może być urzędnik, to może być prawnik, to może być jakaś osoba, która rozdziela, ok? Lub, nie wiem, ma jakieś zadanie, które no, będzie tutaj od niego coś zależeć, bo to, to jest karta decyzji, które zapadają tutaj w tym miesiącu, a ogólnie dla Was w tym rozkładzie wiecie o tym, że to jest karta przeszkód, więc tutaj jako przeszkoda to się pokazuje. Mężczyzna, który albo instytucja, która dokonuje jakiejś decyzji, ma na celu rozdzielić coś, ma na celu nakazać coś, ok? Więc tutaj jakieś sprawy urzędowo, nie wiem, no doradca, rozjemca, uregulowywanie, spłacanie jakichś długów, mi się tutaj pokazuje, zapłacić za usługi, dużo rzeczy, więc nie chcę tak za dużo namieszać Wam, ale, ale jest tutaj no, No, pokazują się takie sprawy um, majątków też. Do przeszłości przechodzi Wam królowa monet, więc tutaj jest e, matka, partnerka, e, dom, e, jakieś takie regularne życie, czyli taki jakiś, wiecie, taki coś, co jest poukładane bardzo. To przechodzi do przeszłości, więc albo tu są już zyski, albo tu są już jakieś energie, które już zdążyliście um, zdobyć, uzyskać, ok? I już macie, posiadacie i dlatego to przechodzi do przeszłości, czyli krok następny robicie, albo po prostu tu jest ten etap właśnie rozdzielania czegoś i dogadywania się ewentualnie. Ktoś, kto monitoruje tutaj dwie osoby w jakimś, w jakiejś sprawie. No ale tak jak powiedziałam, z tymi emocjami też tutaj z, z tym chłodem trzeba by było prawdopodobnie też się z, jakby z, na miarę potrzeb jakby troszeczkę połączyć. Teraz w głowie tego czytania macie kartę trzech mieczy i to, to jest karta tylko myśli, ok? W głowie tego czytania myśli wasze. I to jest karta rozżalenia, to jest karta zranionego serca, zranione uczucia, to jest karta emocjonalnego takiego spadku, ale to jest karta też, kiedy ktoś mógłby się poczuć niedoceniony, więc tutaj jeśli, to ja, te wasze karty są mega, tak wiecie, no tylko tyle zależy od czego, gdzie wy jesteście, w której pozycji, więc musicie, musicie sobie dopowiadać, ale tutaj może być ktoś, kto jest niedoceniony i tak ta osoba będzie się przez chwilę czuła, a później tak nabierze takiej pary tutaj, wiecie, takiego, takiej mocy, że jakby ktoś mógłby zupełnie odebrać was w pierwszej chwili, tak jak zwykle zawsze się pokazywaliście, że byle czym można was zranić, a tu się tak szybko pozbieracie. Tylko że, tak jak powiedziałam, tutaj nie, że sami, nie, że w pojedynkę, wy macie mieć z kimś jakąś współpracę. Ktoś musi wam tutaj, nie wiem, przejrzeć jeszcze raz dokumenty, spróbować znaleźć jakieś inne rozwiązanie, spróbować, nie wiem, coś, co zadziała, ok? Dlatego wy tutaj musicie przy jakimś wsparciu, bo cały czas ten miesiąc jest przy jakiejś ocenie, ocenić kogoś, coś, jakąś, jakąś sprawę konkretną i czekanie na decyzję. Więc tutaj współpraca i teraz macie dwie monety, która mówi o tym, że będzie trzeba czymś e, um, żonglować, ok? Czy to jest pieniądze, bo może być tak spłacanie czegoś, e, poradzić sobie z jakimiś, e, nie wiem, długami, ok? Może tak być. Tu jest przerzucanie często opcji. E, Karta, która mówi o tym, że nie, nie za bardzo ktoś będzie zdecydowany. E, Karta, która też mówi o tym, że Będzie trzeba balansować pomiędzy czymś a czymś, tak? Albo kimś a kimś, więc dwie opcje. Często mi się tutaj dwa źródła zarobków też pokazują, więc może też tak być, że nadmiar pracy będzie jakiś tutaj, który cały czas pokazuje, że no, ta nagroda przyjdzie, tak? Przyjdzie to za tą ciężką pracę, za to skupienie, za to takie, wiecie, dopasowanie się. I to jest karta poradzić sobie, ok? Wy sobie tutaj poradzicie, karta przyszłości najbliższej. Poradzisz sobie, utrzymasz to w takim balansie, w takiej harmonii. No, nie ma spraw dla ciebie, które są, które się nie rozwiążą, bo ta karta mówi o tym, że tu się coś nie rozwiąże na razie, ok? Ale zostanie to utrzymane w takim, no, w tej normie takiej, więc to jest, to jest pozytywne. Teraz jeśli chodzi o kartę lęków obaw, macie asa mieczy, więc tutaj bardzo to jest z tą kartą przeszkód pokazane, bo tutaj jest decyzja, nowa droga, odcięcie się od jakiejś e, przeszłości, tu jest jakaś e, przyszłość, no coś, co e, pobudzi Was do działania, więc e, lęki, obawy z czymś zupełnie nowym, ale takim, które ma przynieść prawdę, oczyszczenie. E, karta, która no, jest taką sroga często, ale jednak mówi o tym, że no, tu masz jakieś fakty, konkrety, prawdę jakąś, tak? Jakiś, wiecie, no coś, co ma przywrócić być może, no jakieś takie, wiecie, nawet emocjonalnie tutaj jakieś wprowadzić zasady. I teraz karta, jak Was będzie postrzegało Wasze otoczenie. Nie wiem, czy Wam się to podoba i nie, nie wiem, czy wszyscy się z tym zgodzicie, a więc bierzcie to, jeśli to Wam pasuje, bo nie musi oczywiście, bo Wam się pokazała karta siedmiu mieczy i to jest jak zawsze plusy, minusy, więc karta, jeśli chodzi o takie plusy, to jest osoba, która jest bardzo sprytna, osoba, która jakby próbuje robić coś po cichu, dlatego że nie chce zostać zatrzymana, więc może tutaj być tak, że na przykład ktoś będzie wykorzystywał jakiś moment, kiedy no, nikt nie patrzy na ręce, więc no, ta sprytna osoba, która może nie trzyma się za bardzo zasad, ale w związku z tym no, może być postrzegana jako ktoś przebiegły, ktoś, co, ktoś, kto coś ukrywa, ale dlatego, że właśnie z ostrożności albo lubi ryzyko, ale też dlatego, że lubi też zyski, ok? Więc tutaj nie chce ktoś odejść z pustymi rękami, tylko chce coś, no, co mu się należy, tak? Być może się należy albo chce coś ukraść, więc tutaj patrzcie, bo możecie być w taki sposób też postrzegani właśnie przez otoczenie. Nie wiem, no tak jak powiedziałam, dla kogoś z Was będzie to dobre, bo ktoś będzie widział Was jako osobę taką, która e, Wie, w jaki sposób sobie poradzić z jakimiś sytuacjami i no, nie stracić, tak? Ale z drugiej strony może być ktoś bardzo fałszywy tutaj pokazany. I taka osoba, której nie można ufać, która zakłada dwie maski, czyli tak jakby ktoś tutaj źle was ocenił. Um, no i tak, tak by postrzegała was, nie wiem, jakaś osoba jako, um, że łatwo was zranić na przykład, a tutaj byście pokazali, że no, pokazaliśmy tą jedną twarz, tak, ale ja mam jeszcze tą drugą, także patrzcie pod swoim kątem, bo tu jest za dużo tych, wiecie, takich energii, które chciałabym wam wszystkim powiedzieć, a ale znowu by było za dużo takich, wiecie, um, rozbieżności, tak? I teraz dwie karty rezultatu i patrzcie, co macie. To, co ma wam pomóc, wam się pokazała karta diabła. I teraz z karty diabła znowu mamy plusy i minusy. To, co ma wam pomóc. Albo wa- wasze własne ograniczenia, które mają nad wami kontrolę, albo osoby, które mają nad wami kontrolę i to by był ktoś bardzo toksyczny, czyli co ma wam pomóc, uwolnić się od tego, ok? Um, jeśli um, na plusy na przykład e, karta diabła może mówić o tym, um, o tej mocy, którą on posiada, ok? E, moc, siła, um, no, no jakieś obsesje też by mi się tutaj pokazywały, ale to, co ma wam pomóc, ok? Więc tutaj wykorzystać tą, e, ewentualnie ktoś spod znaku koziorożca. Jakie znaki wam się w ogóle tutaj pokazały? Nie mam innych znaków, ten koziorożec wam się pokazał. No i dużo tych monet faktycznie, czyli trygon ziemi, byk i panna jeszcze by była ewentualnie. No i później macie tą kartę, moi drodzy, siedmiu monet, czyli tutaj czekać. Jakby zrobić wszystko, żeby, no, żeby przejąć kontrolę, zmierzyć się z jakimiś, nie wiem, własnymi nałogami, uzależnieniami, um, pozbyć się obsesji, żeby tutaj nie było jakichś takich negatywów, ok? Ale no, przejąć kontrolę, czasami mani- zamanipulować, jeśli by to miało być pomocne, no bo to, to tak ma być przedstawione. Um, No i karta siedmiu monet, czyli podsumowanie wysiłków, plony pracy, ale z, to, z tym naciskiem niestety na oczekiwanie, więc cierpliwość, która tutaj by się też pokazywała w tej karcie, która będzie niezbędna. No i przypomnę tylko o tej dziesiątce monet, która mówi o zyskach. Zyski, nowa droga, nowy początek, mag się pokazał. Czyli tu jest działanie i, no i przejąć sprawy w swoje ręce, kreować przyszłość, tak? Czy coś konkretnego i wtedy bliźnięta Wam się tutaj pokazały.
Więc chyba tyle. Dajcie znać w razie czego w komentarzach, jak Wy to widzicie. Mam nadzieję, że będzie to dla Was bardzo treściwe i przydatne, z czego będziecie mogli skorzystać. Ściskam, pozdrawiam i wszystkiego dobrego.